Siemka, z tej strony Rilefoook dwa tysiące trzynaście. Chciałbym, chciałbym wam zaprezentować krótki filmik yy, o, o moim świecie w Minecrafcie. <clears throat> To takie będzie odcięcie od tematu, bo zazwyczaj nakręcam w World of Warcraft. No to zaczynamy. Jak widzicie, yy, to jest moja chatka w środku. Tutaj mam węgiel i takie różne wełnę, oj, to file. No i tutaj mam takie pierdoły, jedzenie, nasionka. Tutaj mam składzik, jak widać, a tam na dół jest kopalnia. Tutaj różne rzeczy, narzędzia, drzewo, jest złoto, żelazo, diamenty. Mm. A, i dam na opcję i dam łatwy, żeby nie było, że gram na pokojowym. Mm. Teraz właśnie się prześpię, bo jest noc. Nie chcę żadnych spotkań z potworami. Wezmę miecz tylko. O, jakby. Mam tam szkiele. <gasps> Dostaniemy miecz. O. Y, to jest moja taka baza na zewnątrz. Tam mam farmę, to zaraz przejdziemy. Jak widać, na górze mam farmę, się wchodzi na przycisk. O, widać. A tutaj, tutaj mam, yy, robię taki tunel do mojej bazy w, w skale tej. Tam jeszcze nie mam nic zrobione. <clears throat> Zaraz wam pokażę. <clears throat> W następnym odcinku właśnie będziemy robić tą bazę i dokończać most. To jest taki filmik zapoznawczy ze mną i z moim Minecraftem. Mnie już znacie. O właśnie, tutaj będzie. On będzie bardzo króciutki, nawet nie wiem, czy pięć minut będzie miał. <clears throat> No właśnie, to jest taki mój świat, kwadratowy świat. O, krowa. Me. Dobra, idziemy. <clears throat> To jest właśnie takie przedstawienie. Naprawdę nie narzekajcie, że jest krótki, bo następny będzie jutro. To jest, mówię, taki filmik zapoznawczy ze mną i z moim Minecraftem.
Do kopalni nie zajdę, bo tam bardzo na dół trzeba iść. No to właśnie jest taki mój Minecraft. <clears throat> To mówię. Aha, i gram na wersji jeden kropka pięć kropka dwa. I jakbyście... No, mówię, na pewno jutro się pojawi filmik dwudziestominutowy, półgodzinowy. Więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam. Hello, papa, nara, siemka.